Cześć, witam. Dzisiaj jestem w Phoenix International Media Centre. Jest to budynek telewizji, budynek jednej ze stacji telewizyjnych w Chinach, znanej jako Phoenix. Phoenix to jest największa stacja telewizyjna prywatna, czyli niepaństwowa w Chinach. I udało się uzyskać wejściówkę, czy raczej wejście. Teraz trwają takie dni otwarte, że można sobie przyjść i wejść tutaj do głównego budynku w Pekinie. Sam budynek jest bardzo nowoczesny, taki modernistyczny. Jest to jeden z wielu przykładów takich budynków w Pekinie. Jest ich kilka. Wszystkie się bardzo wyróżniają na tle tego, co jest wokół. No, wokół mamy normalne bloki, a tutaj w środku miasta stoi takie właśnie coś. Budowa tego budynku zajęła w sumie 3 lata. Rozpoczęto ją w roku 2009, skończono w 2012. I co ciekawe, został on w całości zaprojektowany przez Chińczyka, a nie żadnego zagranicznego architekta, więc to jest w całości taka chińska myśl architektoniczna. Wygrał on też kilka nagród dla najbardziej oryginalnej budowli, więc jest taki doceniony na arenie międzynarodowej nawet. Usytuowany jest w parku Chaoyang w centrum miasta, niedaleko na przykład Sanlitun, czyli okolicy takiej bardzo znanej ze swojej międzynarodowości. Budynek ten wyróżnia się przede wszystkim oknami. Na niego się składa w sumie 3008 okien i każde z nich jest w innym kształcie, inne wymiary ma, więc te wszystkie okna się od siebie jakoś tam minimalnie wymiarami różnią. Teraz powoli tutaj czas się nam kończy, trzeba będzie opuszczać to wszystko, bo tylko 2 godziny można było tutaj spędzić, a i tak się trochę spóźniłem, właściwie miałem tu 30-40 minut tylko. Wychodzę więc i idę do parku.
Chaoyang Park jest naprawdę ogromny. Wymiary ma może z 1,5 na 5 kilometrów i to, co jest w środku, przypomina trochę park olimpijski. Mamy tutaj na przykład taką bieżnię dla biegaczy, do takiego komfortowego biegania. A poza tym wygląda jak taki tradycyjny chiński park. W południowej części parku znajduje się nawet taki park rozrywki. Nie jest za duży i w większości jest jednak teraz nieczynny. Może taki dzień po prostu, bo to jest środek tygodnia i niewiele ludzi tutaj jednak jest. A także toaleta w kształcie biedronki. Słuchajcie tylko tych dziwnych dźwięków dochodzących z tej dziwnej atrakcji. Ciekawe, czy jakiekolwiek dziecko by chciało na tym się przejechać. Czasy świetności tego parku rozrywki z pewnością przypadały na, nie wiem, może 10 lat temu, około roku 2008-2009, tuż po olimpiadzie, gdy tutaj, no gdy była to nowość. Teraz jest trochę opustoszałe, chociaż akurat w tym miejscu tutaj jest trochę takich kramików i różnych atrakcji, no oczywiście dla dzieci. Jest nawet sklep firmowy Lego z klockami.
Tutaj po mojej prawej stronie jest taki płot i tam jest taki teren odgrodzony. Na płocie wiszą banery reklamowe diabelskiego młyna, który będzie otwarty w Pekinie niebawem. Mamy tutaj ładne zdjęcia i zapowiedź tego, jak to będzie wyglądało. Ten diabelski młyn będzie najwyższym na świecie diabelskim młynem. Osiągnie wysokość 207 metrów. Będzie miał 48 takich kapsuł, z których każda pomieści 40 osób. No i będzie to jedno z najlepszych miejsc do podziwiania panoramy miasta, prawda? Właśnie nie. Te wszystkie tutaj zdjęcia na tym płocie zapowiadają, jakby to otwarcie miało za chwilę nastąpić. Jednak to nieprawda. Ten diabelski młyn miał być otwarty już w 2008 roku, bodaj tydzień przed rozpoczęciem olimpiady w Pekinie. No ale nie nastąpiło to. Potem przesunięto otwarcie na 2009 rok, na 2010, no i ostatecznie nie otworzono. Teraz za tym płotem jest tylko plac budowy, a raczej ruiny placu budowy. Otwarcie nigdy nie nastąpi. Porzucono budowę, no i teren zagrodzono, tylko nie wiadomo dlaczego te zdjęcia na tym płocie ciągle wiszą, jakby to było nowe, jakby to miało otwarcie za chwilę nastąpić. Jednak do niczego takiego nie dojdzie. Cały projekt upadł i no nie wiem, czy to kiedykolwiek zostanie wznowione, pewno nie, bo to już za stare tam jest to wszystko. A no, teren pewnie czeka na wykupienie albo na jakieś ponowne rozplanowanie tego, co tam można postawić. Diabelskiego młyna nie będzie. Ten dziwny budynek, a raczej taki zespół kilkunastu budynków, to jest galeria handlowa. Za chwilę tam będę.
Tutaj też jest i owa galeria handlowa. Jestem już w środku. Trochę się tutaj pokręcę. No i potem wracam do domu, więc tutaj się z wami żegnam. Dzisiaj było trochę krócej, ale następnym razem może będzie dłużej. Na razie, cześć.